Hej, hej, jak się macie? Przychodzę do Was z omówieniem kolejnej plotki, którą mi podsyłacie na Facebooku, o którą pytaliście na streamach także. No a plotka jest bardzo, bardzo krótka i bardzo, bardzo prosta. To znaczy gruchnęła informacja, że Lucasfilm wskrzesza Lucasfilm Games. No i tutaj oczywiście trzeba trochę wyjaśnić, to znaczy czym było Lucasfilm Games, dlaczego wskrzesza. Otóż pewnie wielu z Was pamięta taką firmę, która się nazywała LucasArts. No i LucasArts było zarówno deweloperem, jak i wydawcą wielu gier związanych z Gwiezdnymi Wojnami, ale nie tylko związanych z Gwiezdnymi Wojnami, no bo oczywiście do Lucasfilmu należy nie tylko marka Gwiezdnych Wojen, należy Indiana Jones chociażby. I zanim jednak powstał LucasArts, istniała taka firma, która się nazywała Lucasfilm Games właśnie. I to było bodajże początek lat 90. Powstawały różne gry, powstawały gry Star Warsowe, zresztą nie tylko Star Warsowe, powstawały też jakieś tam przygodówki, no ale to nie jest istotne. W każdym razie teraz nagle w mediach pojawia się znowu ta gra Lucasfilm Games. No i oczywiście wszystkie portale, wy właśnie piszecie o tym do mnie, że Lucasfilm wskrzesza Lucasfilm Games, będzie zabierać prawa do produkcji gier gwiezdnowojennych Electronic Arts i będzie sam produkował, w sensie sam Lucasfilm będzie produkował nowe gry gwiezdnowojenne. Słuchajcie, nic z tych rzeczy i o tym trzeba pamiętać. Mianowicie włodarze Lucasfilmu wprost powiedzieli, że oni są zadowoleni ze współpracy z Electronic Arts, że podoba im się ten model jakby wydawania gier, że ten model zarabiania na grach przede wszystkim. Zatem nic się w tej materii nie zmienia. Electronic Arts nadal pozostaje głównym wydawcą i tak jakby producentem, no bo producentem są firmy deweloperskie, no ale tak jakby producentem gier związanych z Gwiezdnymi Wojnami. I słuchajcie, żeby się nie opierać na różnych plotkach, ja sobie oczywiście poszedłem na stronę Lucasfilmu, tam sprawdziłem oferty pracy. Szczerze mówiąc, nawet się zastanawiałem przez chwilę, czy nie aplikować. Zobaczcie, byłoby fajnie, jakby jako pracował w Lucasfilmie, ale nieistotne. Wróćmy do tematu. No i z tego, co ja tutaj widzę, to te wszystkie oferty pracy, jakie się pojawiają, to są oferty pracy, ja to nazywam pomocnicze w branży gier. To znaczy, to nie są oferty pracy na, nie wiem, programistę, grafika 3D, grafika, nie wiem, interfejsu, muzyka i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, te wszystkie zawody, które są niezbędne do tego, żeby gra wideo powstała, to są raczej pomocnicze właśnie zawody, czyli na przykład mamy producenta. I tutaj właśnie z tego ogłoszenia, że szukają producenta, można wyczytać parę fajnych rzeczy. To znaczy, że ten producent, oczywiście wyświetlę wam tutaj to ogłoszenie, ten producent to ma być zmotywowana osoba, która będzie dbała o marki należące do Lucasfilmu, takie jak na przykład związane z gwiezdnowojennymi filmami i telewizją na wszystkich platformach cyfrowych, w tym oczywiście mobile, iOS, Android i Windows, konsole PlayStation, Xbox i Nintendo Switch, PC-ty Maci oraz platformy wirtualnej rzeczywistości i rozszerzonej rzeczywistości. No i to nam oczywiście daje trochę do myślenia, bo to znaczy, że w nadchodzącym czasie mają się pojawić jakieś gry związane z Gwiezdnymi Wojnami, które będą się opierały nie tylko na filmach, ale również na serialach, być może jakieś treści z Mandalorianina, albo być może jakieś treści z tego serialu o Kasjanie, który dopiero powstaje, i że te gry, czy te produkty cyfrowe, nazwijmy je sobie tak, mają być skierowane na platformę zarówno VR, jak i rozszerzonej rzeczywistości, jak i oczywiście na konsole, jak i na smartfony, ale też na przykład na Nintendo Switch. Ja jestem od niedawna właścicielem Nintendo Switch, jeszcze nie mogę ocenić w 100% pozytywnie tej konsoli, bo ona ma swoje wady oczywiście, ale jestem urzeczony absolutnie tym, jak się na niej gra i bardzo chętnie bym oczywiście widział jakąś Star Warsową grę na Nintendo Switch, no bo wiadomo, że jadąc, nie wiem, autobusem gdzieś albo lecąc samolotem, bardzo fajnie się gra na Nintendo Switch. Ale wracając do tematu, bo to nie jest filmik na temat Nintendo Switch. W każdym razie no, mamy też na przykład inne ogłoszenie o pracę, które jest Brand Marketing Coordinator, czyli koordynator marketingu związanego z marką. Jest jakiś brand art coordinator i tutaj oczywiście to zakładam nie chodzi o kogoś, kto tworzy grafiki do gier czy grafikę do gier, tylko raczej na przykład, nie wiem, grafiki do mediów społecznościowych, coś takiego, wiecie, no w tej chwili mamy kulturę obrazkową, w związku z tym jest absolutnie niezbędny ktoś, kto będzie tworzył taką grafikę do mediów społecznościowych. Więc podkreślam jeszcze raz, słuchajcie, to nie jest tak, że Electronic Arts przestaje tworzyć gry, no pojawiło się w mediach ta nazwa Lucasfilm Games, ale z tego, co można tutaj wyczytać, to są głównie oferty pracy dla osób takich pomocniczych z branży gier, czyli takich opiekujących się marką, a nie stricte twórców gier, stricte deweloperów, więc na razie na żadne remastery klasycznych gier Star Warsowych, ani na nowe gry nie pochodzące ze stajni Electronic Arts nie mamy co liczyć. Myślę, że tutaj Disney i Lucasfilm sporo namieszał, używając tej nazwy Lucasfilm Games, ale po prostu chodzi o jakąś, nie wiem, dywizję, o jakiś departament Lucasfilmu, który po prostu opiekuje się grową częścią tego świata Gwiezdnych Wojen, prawda? To znaczy nie tylko Gwiezdnych Wojen, bo tak jak mówiłem, to jest też Indiana Jones chociażby i parę tam innych marek również growych, czyli tego szukają kogoś, kto, czy ludzi, którzy będą się opiekować tym światem marek należących do Lucasfilmu. Nie tylko chodzi o Gwiezdne Wojny, ale dementuję plotki, to nie jest tak, że już powstają nowe gry gwiezdnowojenne i tak dalej, także nie dajcie się zwieść plotką. I ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, niech moc będzie z wami, pamiętajcie o tym, żeby się często uśmiechać, no i trzymajcie się, pa pa.